Cześć, witam Was serdecznie, Łukasz Żak, Pasieka Enzo. Dzisiaj chciałbym omówić typ... Chodź tu, Suzy. Cześć. Dzisiaj chciałbym omówić nowy typ ramki na mojej pasiece. Mianowicie nurtowało mnie pytanie, jaka jest ramka byłaby najlepsza do zimowania, do zbioru miodu, do czerwienia dla matki, tak, wystarczająca ilość miejsca, tak. No ul wielkopolski jest bardzo fajnym ulem, aczkolwiek no to jest dziesięć ramek, zaś jest za, za mało, tak, dla matki, a, a zaś dwanaście i korpus dwunastoramkowy taki sam to będzie za, też czasami za duży, nie, na górę. Wtedy trzeba stosować pół nadstawki, zaś są dwa typy ramek, to co mnie też nie zadowala, bo ja jestem u siebie w zasadzie z czasem, z czasem oczywiście podkreślam, jeden typ ramki. No i zastanawiałem się, co by tu zrobić, tak? Nawet dostałem ostatnio zapytanie, wczoraj w zasadzie, od kolegi tam na Facebooku, jak sprawić, by matka zaczerwiła mu no, półnadstawkę w Wielkopolskim, bo tam od pszczelarzy słyszał, że lepiej jak jest przyczerwiona ramka, to, to, to tam lepiej się miód z niej wiruje, tak, bo się tak nie wyłamuje. No oczywiście jest to prawda, no ale jest to zaś problem, tak? No i szukałem rozwiązania, no i znalazłem takie. Właściwie to, to pomysł nie jest mój, od razu szczerze mówię, ja nie jestem pomysłodawcą, ja jestem realizatorem tego pomysłu. Pomysł podsunął kole-, mój kolega Andrzej, tak? Którego zresztą wszyscy znacie z forum, Andrzej Cegiełko. A ja po prostu ten pomysł realizuję, tak? Ja go zrealizowałem. Po prostu tą ramkę zamówiłem, taki ul. Po prostu chcę go wam pokazać, co nie? Chcę wam pokazać tą ramkę, jak ona wygląda. Nie wiem, jak ją nazwać, może ktoś już ją stosował, nie wiem. Ja to na sobie nazywam ramka, <laughs> ramka Enzo albo ramka, nie wiem. No ramka, zwykła ramka, nie nowa, no na rynku. Znaczy na rynku, u mnie. Na pasiece, bo na rynku to nie wiem, czy się po, po, sprowadzi, tak? Bo, bo w zasadzie uważam, że to jest idealne rozwiązanie. A, a dlaczego, to już wam mówię, zapraszam was do ula. O, to są te ule, nie? To są te ule, to jest ule wykonała dla mnie firma, yy, zaprzyjaźniona firma w zasadzie yy, od Mariusza, yy, twoje ule kropka p l, tak? Znajdziecie sobie na internecie, to jest też <clears throat> nazwa strony internetowej, jakbyście chcieli. On już ma te wymiary, to wszystko. No ul to jak ul, nie? Składa się wiadomo, daszek, powałka. I to jest ta rameczka. To jest ta rameczka. I ona jest w zasadzie idealna, gdyż gniazdo będzie składało się na dwóch korpusach i miodnia będzie na jednym albo na dwóch, zależy od pożytku, tak? Jest to ramka, bardzo proste wykonanie, bo jest tutaj góra, to jest wielkopolski, wielkopolski poszerzany i boki są ostrowskie. Także każdy producent jest to w stanie wykonać, bo w zasadzie tylko sobie porobi kilka tych, kilka tych i gotowe, nie? Bardzo proste.
Cztery korpusiki. Tak, miodnia. I tutaj jest gniazdo. To nam zapewnia bardzo dobrą zimowlę pszczoły, bo ramka jest wąska. Zimujemy wtedy na dwóch korpusach. Ramka jest wąska, także pszczoła bardzo dobrze idzie ku górze. E, powierzchnia czerwienia dziesięć ramek, e, troszeczkę więcej jak dziesięć ramek e, tej warszawskiej poszerzanej w zupełności wystarczy do czerwienia matce. E, można łatwo operować sobie dwoma korpusami gniazdowymi. Nie mamy właśnie, jak mówiłem wcześniej, dwóch rodzajów ramek, tylko jeden. Także uważam, że, że zalety ten ul ma bardzo wiele. Taka ramka ma zalet bardzo wiele. I, i uważam, że jest niemalże idealna, jeżeli chodzi o hodowlę pszczół. Naprawdę bardzo praktyczna, jest nie ciężka, nie jest długa jak w warszawskim poszerzanym, bo te ramki są takie długie, ciężko je wysoko, ciężko je oglądać. Tutaj mamy naprawdę wszystko, całe manewry, bardzo ładnie możemy wszystko wykonywać, nie? Także nie wiem, jakby ktoś się chciał też takie ule wypróbować, to zachęcam w ramach wolnego czasu i próby. Nie jest to reklama, bo, bo ja tego nie sprzedaję, tak? Także po prostu mówię o tym pomyśle, bo jest bardzo dobry i, i myślę, że warto go wykorzystać na wielu pasiekach. Jest to rozwiązanie naprawdę super, nie? Pozbawia nas wielu problemów, przede wszystkim jako pszczelarzy. Tak jak mówiłem, no, tu mogę tylko zareklamować tą firmę. Firma kolegi, ule są fajne, ładne, stabilne, mocne. Dennica prosta, osiatkowana, zwykła. Także jakby ktoś chciał, pod tą firmą jest w stanie wykonać w moment te ule, także, bo ma wymiary już wszystko. No i tyle. Będziemy zasiedlać, to nakręcimy. Będę go zasiedlał pszczołą lotną z matką w środku, no bo nie mam takich ramek, nie? Ewentualnie wtopię już węzę odbudowaną w dwie ramki, tam puszczę matkę i, i no i resztą muszę sam odbudować, nie? Dziękuję, to tyle.